Zaburzenie emocji. Książkowo maniakalno-depresyjne. Czyli masz na zmianę albo wielki dół, albo manię, czyli super górę. Na zmianę. W kółko. Jak jest dół? To jest zazwyczaj nie masz sensu, nie masz siły, nie masz celu, ochoty. Nic nie masz w zasadzie. Najpierw masz zły humor, potem masz tak zwanego doła, potem przestajesz się komunikować z ludźmi, bo cię irytują, bo nie rozumieją, potem się pojawia szklana szyba, a jesteś zupełnie gdzie indziej, nawet jak jesteś w sklepie, to cię tam nie ma. Ktoś do ciebie mówi, to go nie rozumiesz. Potem przestajesz mieć siłę się podnieść, nie jesteś w stanie zapamiętać cyfr, potem już nawet nie masz siły się umyć. Po prostu nie masz siły. No jak jest dobrze, to jesteś królem świata. No i nie liczą się pieniądze, jesteś wspaniały, silny, wszystko ma sens i, i cię bawi, cieszy, wszystko cię śmieszy. Poznajesz dużo ludzi. Nie wiadomo dlaczego, bo nie robisz niby nic nadzwyczajnego. Niby żyjesz tak, jak żyłeś i nagle poznajesz mnóstwo nowych ludzi. Jesteś mega atrakcyjny, podobasz się, jesteś zabawny. Jest super.
A teraz jestem na silnych lekach. Co sprawia, że mam ani nie iść do nieba, ani do piekła, czyli siedzę w czyśćcu. Bez emocji. Żadnych. Na smyczy. To jest piekło, które czasem zmienia się w niebo. Na krótko.